Przypowiastka. Spotkałam dwóch braci. Szli prosto, równym krokiem i jakby jednym byli ciałem. Pierwszy trzymał dłonie za plecami, drugi patrzył wciąż w bok. O zatrzymaniu zdecydował los. Skoro trwała serdeczna wymiana, rozmowa niosła nadzieję na, dopóki nie zapytałam, kim są. Pierwszy uderzył prosto w twarz, na co drugi odwrócił wzrok. Zgodnym wysyczeli tonem: zaistnieniem naucz się w końcu, uczciwość nie jest dla każdego. Kiedy minęli, poczułam żal, nie znając przyczyny i zależności, lecz podnosząc się dojrzałam na nadgarstku sinej dłoni pierwszego łańcuch połączony z jarzmem na bladej szyi drugiego i pojęłam. We własnym tkwiąc uciemiężeniu, a pragnąc siły, gniew z lękiem nie chcą być rozpoznane. Nim jednak ruszyłam dalej, jeszcze liczyłam, że któryś zerwie się, powróci, lecz poszli prosto, równym krokiem i jakby jednym byli ciałem, niezmiennie traktując napotkanych ludzi. I tobie przyjdzie ich doświadczyć i będzie tak, że usłyszysz ich prawdziwy głos. I tak jak ja będziesz czekał zrozumienia, ucz się więc patrzeć nie tylko na wprost uderzenia.